Już za chwilę poznasz szokującą historię. Praktycznie jest to drugi przypadek po Tomaszu Komendzie niesłusznie skazanego człowieka, który spędził 19 lat za przestępstwo, którego się nie dopuścił. No wszystko na to praktycznie wskazuje. No właśnie, dzisiaj przedstawię szokującą historię Arkadiusza Kraska z Szczecina. No nieprawdopodobna tak naprawdę historia, gdzie 19 lat prawdopodobnie spędził tutaj za przestępstwo, którego się nie dopuścił, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij jakże w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jest to kolejna sprawa praktycznie po Tomaszu Komendzie, gdzie osoba, która została niesłusznie skazana, trafiła do więzienia i spędziła tam wyrok. Na razie no, trzeba być wstrzemięźliwym, tak, no bo to wszystko jest rozpatrywane, ale sam fakt, że ten mężczyzna zostanie wypuszczony praktycznie po 19 latach, no już świadczy tak, że są tam pewne błędy proceduralne, że można mówić o tym, że prawdopodobnie jest niewinny. O co chodzi? Chodzi o historię pewnego mężczyzny ze Szczecina. Ten mężczyzna ma 45 lat i trafił do więzienia praktycznie tutaj w 99 roku. Wtedy doszło do zabójstwa w centrum Szczecina dwóch mężczyzn. Były to porachunki mafijne. I Arkadiusz Kraska właśnie w związku z tą sprawą trafił do aresztu, ponieważ był on przyjacielem jednego z tych, którzy zostali zamordowani w tych porachunkach. Początkowo został on przesłuchany, tak, na okoliczność całego tego zdarzenia. Policja nie znalazła praktycznie tutaj żadnych dowodów. Później, po 3 dniach, został ponownie aresztowany, no i nie wyszedł praktycznie do dziś dnia, tak. Spędził w więzieniu 19 lat, a w 2001 roku usłyszał wyrok tutaj dożywocia za podwójne morderstwo. Skazano go praktycznie za podwójne morderstwo. No i okazuje się, że teraz wrócono po latach praktycznie do tej sprawy. Sprawą tą się zajęła Barbara Zapaśnik, a więc była prokurator, która chociażby tutaj współpracowała, czy zajęła się rozbiciem gangu Oczki, tak? Ten taki gang, który działał, grupa mafijna w latach 90. i tam były te zeznania skruszonego Czarnego, gdzie Czarny praktycznie tak wszystko się wysypał się na kolegów i właśnie tą sprawę prowadziła Barbara Zapaśnik, która mówiła, że jeszcze musiała wiele przeprowadzić tak naprawdę skomplikowanych manewrów związanych z wyjaśnieniem, czy te słowa, które mówił Czarny, są prawdziwe, ale rzeczywiście tak było i te zeznania Czarnego pogrążyły praktycznie całą grupę przestępczą. No trzeba pamiętać, że lata 90. to jest mafia, tak?
To jest mafia, grupy przestępcze, które działały w Polsce, które coraz bardziej się praktycznie rozrastały na poszczególne miasta. Tak samo to miało miejsce w Szczecinie. No i teraz tak, ten mężczyzna, Arkadiusz Kraska, on podtrzymuje cały czas, że jest niewinny. W momencie, kiedy doszło do tego morderstwa, to przebywał on wtedy z dziewczyną i ze znajomym i oglądali mecz w telewizji. Mimo tego trafił praktycznie on do aresztu. Trafił on właśnie do aresztu, później siedział praktycznie w więzieniu. Teraz ta sprawa znów trafiła do rozpatrzenia. Mówi się o tym, że ten mężczyzna już wkrótce opuści praktycznie areszt. No to muszą być naprawdę solidne dowody na to, żeby go wypuścić. Wyrok skazujący go praktycznie na karę więzienia, na dożywocie zapadł w 2001 roku. Tutaj no, różne są informacje, tak, że były naciski ze strony policji, że tutaj niedostatecznie zabezpieczono miejsce, gdzie doszło do zbrodni, tak. Natomiast niewątpliwie no tutaj ten mężczyzna może wkrótce liczyć na to, że wyjdzie praktycznie na wolność. No wiemy, że ta batalia nawet tutaj, jeśli by chciał, miałby zostać po prostu uniewinniony, ona jeszcze potrwa kilka lat, no ale to byłaby sprawa precedensowa, tak, no to praktycznie kolejna sprawa po sprawie Tomasza Komendzie, gdzie rzeczywiście ten mężczyzna wyszedłby na wolność. Co ciekawe, ten Arkadiusz Kraska wziął także ślub z dziewczyną 2 lata temu właśnie w zakładzie karnym tutaj w Goleniowie. Ta jego dziewczyna, a teraz żona, cały czas wierzy w jego niewinność, tak? Wierzy w jego niewinność. No tak powiedziałem, no my bazujemy na tym, co po prostu, jakie są teraz informacje, tak? Jeżeli sąd uzna, że rzeczywiście był niewinny, wszystko na to wskazuje, tak? No to wtedy można powiedzieć rzeczywiście, że był niewinny. No ale niewątpliwie jest tu wiele, wiele znaków zapytania dotyczących właśnie całej tej sprawy, całego tego praktycznie zdarzenia. No, w latach 90. praktycznie trup się słał, tak? I to było nie tylko Warszawa, ale także w innych miastach były porachunki, ludzie bali się wyjść praktycznie po zmroku, nawet ludzie ginęli tutaj postronnie, tak? Postronni ludzie ginęli praktycznie od strzałów, tak? Od kul, które gdzieś zabłądziły, także to były straszne czasy, zupełnie inne czasy niż to ma miejsce już dzisiaj, tak? Grupy przestępcze wtedy dorabiały się na narkotykach, na alkoholu bez akcyzy, handel spirytusem, całe praktycznie tiry przyjeżdżały do Polski, na handlu kradzionymi samochodami. To były czas po prostu prosperity dla tych największych grup przestępczych, naprawdę potężne wpływy, potężne pieniądze. Natomiast tak powiedziałem, ten Arkadiusz Kraska, on miał tego pecha, że praktycznie znał, był przyjacielem jednego z tych zamordowanych. Początkowo został przesłuchany, później praktycznie po 3 dniach trafił do aresztu, tak, trafił praktycznie do więzienia, gdzie przebywa do dzisiaj, tak, gdzie przebywa Do dzisiaj ten mężczyzna w związku praktycznie z tym zdarzeniem, które miało miejsce w roku 1999. Wtedy to zginęło dwóch mężczyzn, to był Marek C. i Robert S. Tak, i tutaj Arkadiusz Kraska został obarczony praktycznie tym, że to on tego dokonał, że on tego właśnie po prostu dokonał. Natomiast co mówi żona Maria Kraski, kobieta, która ma 49 lat? Przed wydaniem wyroku w 2001 roku mąż, jak i wszyscy jego znajomi był święcie przekonany, że go uniewinnią. Tak powiedziała właśnie Maria Kraska. Natomiast warto dodać, że ten mężczyzna ma dzisiaj 45 lat, tak? Czyli praktycznie tutaj całą swoją młodość spędził, czy tak całe praktycznie życie, dziś, większość życia spędził w więzieniu, tak? No bo 45 lat, praktycznie od 19 lat siedzi, no to trafił do więzienia w wieku 26 lat, tak? 26 lat. No także szokująca tutaj sprawa, zobaczymy, jak to wszystko się rozwiąże. No, są już to takie informacje, że, no tak powiedziałem, on prawdopodobnie opuści już zakład karny, natomiast później będzie trwała praktycznie jego batalia, tak, żeby został uniewinniony, żeby został on tutaj uniewinniony w tej sprawie. No, szokująca sprawa. Tutaj jeszcze po prostu pojawiają się takie informacje, że tutaj jeżeli ten skazany był też po prostu jakby szykanowany, czy był straszony, że jeżeli nie będzie, jeżeli będzie siedział cicho, to tak naprawdę jego rodzinie się nic nie stanie, tak, że nie stanie się krzywda jego rodzinie, że takie otrzymywał właśnie grypsy w więzieniu. No, szokująca sprawa, tak, no, trafi do więzienia praktycznie za niewinność i jeszcze ma siedzieć cicho, że jest niewinny. No, trzeba pamiętać, że wcześniej ten mężczyzna próbował tak naprawdę zainteresować swoją sprawą różnego rodzaju media, ale to się jemu nie udało. No, też trzeba pamiętać, że no, kilka lat temu jeszcze praktycznie, tak, no to były głównie telewizje, radia czy prasa, dzisiaj jest też internet, są youtuberzy, tak, jest YouTube, jest też Wykop, który sprawę przecież nagłośnił. Zobaczymy, jak ona się zakończy, tak, no bo też trzeba pamiętać, no nie można nigdy po prostu stwierdzić dzisiaj, tak, był Tomasz Komenda, to teraz wszyscy są niewinni, tak, ale niewątpliwie bardzo dużo tutaj wskazuje na to, że ten mężczyzna po prostu jest niewinny, tak, no bo już tutaj skoro sąd się zdecyduje na wypuszczenie go praktycznie po 19 latach, to też świadczy o tym, że muszą być poważne przesłanki do tego, że ten mężczyzna może wyjść po prostu, że ten mężczyzna może praktycznie wyjść tutaj z więzienia, tak. Tutaj wypowiadała się w tej sprawie Barbara Zapaśnik, a więc była prokurator, która przeglądała właśnie sprawę tego morderstwa, podwójnego morderstwa w 99 roku w Szczecinie. I ona powiedziała w ten sposób, cytuję: „Nigdy w swojej 40-letniej praktyce prokuratorskiej nie widziałam sprawy, w której by odstąpiono od sporządzenia protokołu oględzin miejsca zdarzenia przy zbrodni zabójstwa”. Koniec cytatu, tak właśnie napisała tutaj Barbara Zapaśnik. No, kobieta, która wiele osób mówi tak, że ona praktycznie wzięła się za barki, tak, z tą całą mafią, że rzeczywiście rozprawiła się praktycznie z całą grupą przestępczą. Drobna tak naprawdę kobieta, ale potężna tak naprawdę osoba, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości, bo naprawdę poradziła sobie tak z całą tą grupą przestępczą, chociaż też ryzykowała swoim życiem, zdrowiem, a rzeczywiście była nieugięta. Dzisiaj dzięki jej po prostu też staraniom właśnie ten Arkadiusz Kraska może opuścić, będzie mógł wkrótce opuścić areszt śledczy, tak, dzięki tutaj jej, między innymi właśnie jej pracy, jej zainteresowaniu całym tym zdarzeniem, ale jak mówię, to nie jest taka prosta sprawa, to jeszcze potrwa. Natomiast no to byłaby sprawa bezprecedensowa, tak, no to kolejny przykład, gdzie po prostu ta Temida rzeczywiście była ślepa podczas wykonywania wyroku. No ale zobaczymy, tak, zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Takie rzeczy się zdarzają, to też trzeba pamiętać, że zdarzają się błędy też, jeśli chodzi o skazanie człowieka. Gorzej jest, że po prostu ten mężczyzna nie zainteresował wcześniej żadnych mediów, tak, swoją sprawą, nie zainteresował żadnych praktycznie mediów w taki sposób, żeby one się zainteresowały, nagłośniły praktycznie całą tą sprawę. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się.